Witamy serdecznie z Stadniny Hucułek. Mamy taki niedzielny terenik na cztery koniki. Jest z nami Maja na Waderze, Martyna na Bogocie i Kuba jest na Ważce. Jedź, Kuba, prosto.
Jakby co, to tata nagrywa na YouTube.
Nagrywam, no. Jedź, Kuba, prosto.
Jadę. Hejo.
Będziesz na filmie. Jedź prosto, prosto, prosto. Łydka, bacik, jedziemy. Jest Majeczka.
Kamera.
I jest Martyna. Martyna. Dobra. Podkusuję przed wami. Jedziemy sobie w teren. Mamy relaks. Rekreację konną. Jedziemy do Dolinki Zofijki. Taki terenik średni. Mamy jeźdźców. Niech biega. Mamy jeźdźców takich. Kuba, można powiedzieć, skończył początkować. Jest Maja, już galopuje. No i Martyna, no to już prawie wyczynowo jeździ. Pozdrawiam. Do zobaczenia.